Dubaj ma w planach zostanie najlepszym miastem do życia na całym świecie do roku dwa tysiące czterdziestego. Jak chcą to osiągnąć i co w tym momencie jest nie tak, że jest taka potrzeba? Dubaj to jest generalnie bardzo fajne miasto. Jest czyste, jest zadbane, jest ładna pogoda, jest bezpieczne i tak dalej. I ma bardzo dobrą infrastrukturę drogową. Ale niestety przez to, że tych dróg jest tak dużo, miasto jest ciężkie do życia dla pieszego i przez to nie można tak naprawdę nigdzie się ruszyć z domu, jeżeli nie ma się samochodu. Wszędzie są autostrady i nie da się chodzić po tym mieście, a o ścieżkach rowerowych to po prostu kompletnie zapomnijcie. Tego jest bardzo, bardzo mało w tym mieście i przeważnie jest tak, że wychodzimy z domu i natrafiamy na ścianę wielkiej autostrady, przez którą absolutnie nie ma jak się przedostać, więc wracamy do domu, bierzemy samochód i dopiero jeszcze raz wychodzimy, wyjeżdżamy z domu. Druga sprawa to jest zbyt mała ilość zieleni. Jest to pustynia, więc oczywiście nie jest to proste, żeby zrobić tam wystarczająco dużo miejsc zielonych. Bardzo często widać coś takiego, że są budynki w Dubaju, a pomiędzy nimi po prostu piach. Tak jak u nas, nie wiem, na jakiejś rozkopanej budowie, tak wygląda ta pustynia w mieście. Nie jest to takie malownicze jak na niektórych filmach z internetu gdzieś daleko za miastem. Nie, ta pustynia w mieście to jest po prostu, wygląda jak opuszczony plac budowy i to jest w bardzo wielu miejscach pomiędzy budynkami, a do tego parków też jest za mało i zieleni po prostu nasadzonej w mieście, gdzieś przy, przy sklepach, przy drogach, pomiędzy pasami ruchu czasami jest, wiecie, taki, powiedzmy, taki kawałek czegoś, trawnika i tam wyrastają drzewa. Tego też jest bardzo, ale to bardzo mało w Dubaju. Do tego transport publiczny leży. Naprawdę nikt nie jeździ transportem publicznym w Dubaju, chyba że po prostu absolutnie nie ma pieniędzy. Jest tak biedny, że nawet nie stać go na najtańszy samochód i wtedy te osoby jeżdżą przeważnie transportem publicznym. Wiecie dlaczego? Dlatego, że po prostu ten transport publiczny jest słaby. W bardzo wiele miejsc nie dojedziesz transportem publicznym. Są tylko dwie linie metra, jedna biegnie przez środek całego miasta, a, a druga po starym mieście tak trochę w kółko. Więc przeważnie jest tak, że na tym starym mieście nic się nie ma do roboty, więc yy, i tak jechałoby się tylko tą czerwoną linią metra, która biegnie przez całe miasto i nią się da dojechać tylko do tych najbardziej, ale to najbardziej centralnych punktów. Do Burj Khalify, Dubai Mallu, yy, na Marinę i w sumie tak naprawdę to wszystko. Cała reszta Dubaju tak naprawdę jest niedostępna. Są jakieś autobusy, ale jest ich bardzo mało, nie ma przystanków. Nawet pamiętam, że niedaleko mnie w jednym z miejsc, w którym mieszkałem, był przystanek, który nie miał ani wiaty, ani nic i był tylko taką tabliczką wbitą w ziemię i no, sta- autobus stawał na, po prostu na drodze, a ludzie musieli stać w krzakach, jeżeli chcieli jechać tym autobusem. Więc transport publiczny kompletnie leży. I ostatnia rzecz, która się wiąże z tym wszystkim, to jest, że w Dubaju wszędzie jest daleko. Przez to, że są takie wielkie autostrady, nie ma łatwego dojazdu, to często musimy jechać bardzo daleko, nawet do miejsc, które są blisko, to raz. A dwa, całe miasto jest zbudowane tak, że właśnie Jest centralizacja wszystkiego, czyli zamiast y, dziesięciu malutkich lokalnych centrów handlowych i sklepików mamy jeden wielki Dubai Mall i z połowy miasta ludzie tam ściągają i muszą tam jechać za każdym razem samochodem. Gdzie byśmy nie chcieli pojechać, to trzeba jechać od razu samochodem i naprawdę stosunkowo daleko. Te rzeczy wpływają na to, że w Dubaju po prostu nie mieszka się tak dobrze, jakby się mogło mieszkać. Ta tak zwana jakość życia spada przez takie rzeczy, bo po prostu nie możemy sobie swobodnie po tym mieście chodzić. Wszędzie, gdzie nie spojrzymy, to piach, wszędzie jest daleko i więc oczywiście y, nie wpływa to pozytywnie, a wręcz negatywnie na jakość naszego życia. Dobrym porównaniem jakby przeciwieństwa Dubaju są miasta europejskie, na przykład taki Amsterdam. Tam wszystko zrobione pod pieszych, tam są bardzo małe korki, ludzie sobie jeżdżą na rowerach, tam wszędzie jest jakby powiedzmy, że blisko, przez to, że wszystko masz w zasięgu y, paru kroków piechotą i Dubaj właśnie teraz próbuje dążyć w takim kierunku. Więc co zakłada ten plan? Pokrótce zakłada on zmianę tych wszystkich rzeczy, o których teraz wspomniałem. Może i nie jest tak dobrze, jak powinno być, ale przynajmniej ktoś tam na górze zdaje sobie z tego sprawę i próbuje to zmienić. Więc Dubaj ma mieć w dwa tysiące czterdziestym roku o dwa razy więcej, czyli o ponad sto procent, dokładnie sto pięć procent więcej terenów zielonych w mieście. Wszędzie, gdzie się da, mają być nowe parki, nowe nasadzone drzewa i walka z betonozą, z którą też mamy problem w Polsce, więc dokładnie wiecie, o co w tym wszystkim chodzi. Druga sprawa to jest stworzenie zielonych korytarzy między poszczególnymi dzielnicami Dubaju. To jest właśnie to, o czym mówiłem, że nie da się nigdzie przejść na nogach, wszędzie trzeba od razu jechać wielką autostradą samochodem i tutaj chcą zrobić coś takiego, żeby te dzielnice były jednak połączone jakimś miejscem, które jest pełne zieleni i które jest możliwe do przejścia na pieszo. Ludzie po prostu będą mieli jakieś deptaki, jakąś ładną ścieżkę z drzewami, gdzie będzie obok ścieżka rowerowa i będzie to przebiegało, zgaduję tutaj, pod autostradą, nad autostradą, będą jakieś przejścia, żeby faktycznie można było po tym mieście się poruszać, bo na razie można, nie wiem, wyjść przed centrum handlowe, popatrzeć i wrócić, bo tak naprawdę w niewiele miejsc da się dojść piechotą. Kolejna ciekawa rzecz, sześćdziesiąt procent całego Emiratu to mają być albo rezerwaty przyrody, albo innego rodzaju tereny chronione. Czyli ma być ogromny nacisk na naturę i na przyrodę. Żeby nie było więcej tak, że będzie tylko wszystko robione pod biznes, deweloperzy będą zabudowywali coraz to kolejne miejsca i nie zostanie z tej natury nic. Do tego ma być dwadzieścia pięć procent więcej szkół i szpitali, bo kolejną rzeczą, do której jest daleko, właśnie są szkoły i szpitale. Na zakupy jest daleko, do szkoły jest daleko, do szpitala jest daleko, więc gdzie byśmy nie chcieli pojechać, jest daleko. To ma, to dwadzieścia pięć procent więcej szkół i szpitali ma w tym trochę pomóc. I uwaga, uwaga, ostatnia rzecz dla mnie bardzo przełomowa, bo dużo razy spotkałem się z tym, że transport publiczny w Dubaju jest słaby. Ma być ogromny upgrade transportu publicznego i pięćdziesiąt procent mieszkańców Dubaju ma mieć osiemset metrów lub nawet mniej do najbliższego przystanku komunikacji miejskiej. To jest ogromny przełom i mam nadzieję, że to zmieni to miasto na lepsze, bo jak już wspominałem kilkukrotnie w poprzednich filmach i dzisiaj też, to miasto jest nie do życia na pieszo. To jest miasto tylko zrobione dla samochodów, a w mieście żyją ludzie. Miasto powinno być zawsze zrobione pod ludzi. Człowiek to jest człowiek, który idzie sobie pieszo, który nie potrzebuje nic, żeby w tym mieście wszystko szybko i wygodnie pozałatwiać. Niekoniecznie potrzebuje samochodu, od razu parkingu albo garażu, od razu jakiejś autostrady i tysiąca innych rzeczy. Miejsca, w których się żyje najlepiej, są bardzo, ale to bardzo przyjazne pieszym i naprawdę czuć tą różnicę, ponieważ mieszkałem przez osiem lat w Dubaju, teraz jestem z powrotem w Europie i różnica jest kolosalna. Naprawdę funkcjonuje się w tych naszych polskich miastach tak na co dzień o wiele lepiej. Wszędzie jest zaraz obok jakaś żabka, wszędzie jest zaraz jakiś sklep, nie trzeba mieć nawet samochodu, jak się mieszka gdzieś tam w centrum. W Dubaju tak nie ma. W Dubaju bez samochodu, nie wiem, e, będziesz w pewnym momencie próbował przebiec przez sześciopasmową autostradę, ktoś cię potrąci i zginiesz. Tyle. Tyle będzie bez samochodu. Więc jak sami widzicie, plan jest bardzo, ale to bardzo ambitny. Ma kompletnie zmienić to miasto i rzeczywiście być może, jeżeli im się to wszystko uda zgodnie z planem, może to być najlepsze miasto do życia na świecie, bo ono ma już kilka tych bardzo ważnych elementów. Bezpieczeństwo, czystość, na razie jest brak korków, to jest dobre. Co tam jeszcze? Świetna pogoda. Pod tymi względami żyje się dobrze, ale są inne obszary, które należy poprawić. Przede wszystkim chwałę za to, że w ogóle zdaję sobie sprawę, że coś jest nie tak, bo łatwo powiedzieć, e tam, zbudujemy jeszcze więcej autostrad, będzie jeszcze lepiej. Skoro jest daleko i skoro jest niewygodnie, to widocznie trzeba zbudować jeszcze dziesięć razy więcej autostrad i będzie wtedy super. No i wszędzie oczywiście parkingi, wszędzie się da. Ale niestety tak to nie działa, nie jest to takie proste i rząd Dubaju zdaje sobie z tego sprawę. Ostatnio robiłem wiele filmów, które negatywnie mówią o Dubaju, ale nie wszystko w tym miejscu jest negatywne, dlatego robię ten film, bo jeżeli widzę, że coś jest pozytywnego, to będę tak samo robił ten film, jak robię filmy o rzeczach negatywnych. Czy taki plan ma jakąkolwiek szansę powodzenia? Uważam, że ma. Dubaj już dużo razy udowodnił, że potrafi dopinać ogromne, wielkie, przełomowe projekty, więc być może z tym projektem, takim pierwszym, który jest stworzony dla ludzi, a nie dlatego, żeby tylko zabłysnąć i się pokazać, być może z tym projektem będzie tak samo. Tego wszystkim życzę, szczególnie mieszkańcom Dubaju. E, I z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam się podoba taka wizja Dubaju, tego bardziej takiego e, dla człowieka. A w międzyczasie się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym vlogu. Cześć!